Trasę znam na razie tylko z mapki, <laughs> więc będę musiał improwizować, ale wydaje mi się, że powinno to w miarę dobrze iść. Jestem w tej chwili liderem Mistrzostw Polski w driftingu. Staram się obronić, będę się starał obronić tą pozycję, chociaż kwalifikacje nie były za łatwe. Jutro mamy kolejny dzień i zobaczymy, jak to pójdzie.
Niebezpieczeństwo na każdym kroku. Prędkość trzydzieści pięć w porywach do czterdziestu dwóch. Pierwszy bieg z przepięciem na dwa. Ślisko, dużo drzew, krawężniki. Mm. Tak, słyszałem też o jednym mrowisku na poboczu.
No, a jak się wraca?
Ja uważam, że będzie zajebiście.
Tak.
Dopracowałem zawieszenie, to co mi przeszkadzało w Płocku. W tej chwili auto y, póki co działa tak jak powinno, także jestem z niego bardzo zadowolony. Kwestia teraz odpowiedniej ilości godzin za kierownicą i myślę, że, że wszystko jest w zasięgu ręki. Na szczęście przez ten sezon, w którym mnie nie było, yy, cała stawka nie odjechała na tyle, żebym, żebym nie mógł nawiązać walki, także myślę, że, że będzie dobrze.
Jest dobrze. Pobiłeś trelę? Nie skleiło. Nie skleiło. Tak, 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 tak. Teraz zrobiłem front flipa, czy tam side flipa, I think. Jest dobrze. Czy się samochód naprawi, to nie wiadomo. Zobaczymy. Nie, nie, szkoda auta. Najbardziej to szkoda auta. Zobaczymy, czy Mesfin da radę jeszcze coś tutaj wybronić, czy nie.
It's possible to get it running, but I know. Well, it has four wheels and a running engine, so I'd say it'll drive, but whether it'll win or not is another matter. That's down to the driver and whether or not the car wants to play ball.